Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W tym odcinku chciałbym podjąć się tematu wad i zalet aut z Niemiec, czyli sprowadzanych samochodów z Niemiec i ogólnie z zachodu. Ogólnie do zalet sprowadzanych aut z Niemiec na pewno zalicza się dobre utrzymanie tych samochodów. Są zazwyczaj w lepszym stanie technicznym niż takie same roczniki krajowe, ze względu na to, że Niemcy serwisują raczej swoje samochody w autoryzowanych stacjach usługowych, bo stać ich na to. Nawet po gwarancji bardzo często ludzie po prostu nie oszczędzają na tym. Na pewno zawieszenie samochodu jest bardzo mało zużyte, nie jest tak wytłuczone jak w samochodach krajowych. Są tam lepsze drogi, autostrady, jest więcej dróg szybkiego ruchu. No, utrzymanie wnętrza samochodu jest w nienagannym stanie. Bardzo dobre samochody te posiadają bardzo dobre wyposażenie. Często w elementy, które w Polsce nawet za dopłatą nie były oferowane. Niemcy używają głównie do napraw też oryginalnych części, w przeciwieństwie do tutaj, do ludzi w Polsce eksploatujących swoje samochody. No ale są też wady tych samochodów. Na pewno wadami są spore przebiegi samochodów. Średnio to od 30 do 50 tysięcy kilometrów rocznie dla silnika benzynowego i między 30 a 80 tysięcy kilometrów rocznie dla silnika diesla. Szczególnie to w dosyć nowych autach 2-3-letnich można zaobserwować takie przebiegi, że nawet w rocznym samochodzie czy dwuletnim możemy mieć to auto już 200-300 tysięcy kilometrów przejechane diesel. Oczywiście w Polsce ten licznik jest cofany i auto jest sprzedawane z przebiegiem 50 tysięcy kilometrów, no ale to już inna sprawa. No do wad na pewno zalicza to już wcześniej, co wspominam, nagminne cofanie liczników przez handlarzy sprowadzających samochody z Niemiec. To nawet na granicy są już punkty takie, które oferują 24 godziny na dobę cofanie liczników. Także to też jest wadą. Istotną wadą jest też sprowadzanie samochodów w dużej mierze powypadkowych, gdyż tylko takie zazwyczaj opłaca się sprowadzać do Polski, żeby można było na nich zarabiać. Także nieodzownym że tak powiem, narzędziem przy kupnie używanego samochodu jest teraz czujnik lakieru grubości powłoki lakierniczej, które można kupić już za około 100-150 zł, elektroniczny. No i skomplikowane i bogate wyposażenie w wiekowych sprowadzonych samochodach może być już wyeksploatowane i na pewno może stwarzać większe problemy w serwisowaniu tego samochodu w Polsce. Także z grubsza można tyle powiedzieć odnośnie zalet i wad samochodów sprowadzanych z Niemiec, aut z Niemiec. W następnych odcinkach będę się starał wyjaśnić jeszcze parę innych kwestii związanych właśnie z procedurami sprowadzania samochodów, no i ogólnie z użytkowaniem tych samochodów. No to by było na tyle. Dziękuję, pozdrawiam.